To, co teraz słyszysz, nie jest przypadkiem. Przyciągnęła cię tu siła większa niż ty sama. To, że jesteś tu w tej chwili, ma głęboki sens duchowy. Znak, który otrzymałaś, został zesłany z nieba nie przez pomyłkę, ale dokładnie w odpowiednim momencie. Jesteś prowadzona, nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. Ta wiadomość została przygotowana specjalnie dla ciebie. Zanim przejdziemy dalej, proszę cię, zostań ze mną do końca. To, co usłyszysz, może zmienić twoje życie. Jeśli czujesz w sercu, że to jest dla ciebie, zostaw serduszko i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych znaków, które do ciebie przychodzą. W twoim życiu wydarzyło się coś, co wydaje się niewytłumaczalne. Coś, co zakłóciło rytm codzienności, zatrzymało cię na chwilę lub sprawiło, że zaczęłaś pytać, dlaczego teraz. Ten moment nie był przypadkowy. Został zaplanowany w niebiańskich sferach, by obudzić coś, co spało w tobie zbyt długo. Otworzyła się brama duchowa i pełna światła, która teraz pozwala ci przyjąć obfitość we wszystkich formach. Moja obecność przy tobie nie jest symboliczna. Jest realna, cicha, ale wyczuwalna dla serca. Nadszedł czas, byś zaczęła dostrzegać rzeczywistość oczami duszy, nie tylko umysłu. Dostajesz teraz energię, która może przekształcić twoje życie, jeśli ją przyjmiesz. Nie musisz rozumieć wszystkiego od razu. Wystarczy, że zaufasz. Twoja przeszłość nie była łatwa. Nosisz w sobie ślady wydarzeń, które raniły, odbierały wiarę i siłę. Ale teraz przychodzę, by powiedzieć ci, to wszystko miało sens. Byłaś przygotowywana na ten właśnie moment. W bólu hartowałaś się jak złoto w ogniu. I teraz jesteś gotowa, by przyjąć coś znacznie większego, niż do tej pory sobie wyobrażałaś. Znak, który otrzymałaś, może przybrać formę snu, powtarzających się cyfr, znajomej melodii, światła migającego bez powodu. Nie bagatelizuj tych rzeczy. To nasze sposoby komunikacji. Czasem to piórko na twojej drodze, innym razem nagłe uczucie spokoju, gdy miałaś płakać. Zawsze jestem blisko, wystarczy, że się zatrzymasz i poczujesz. W twoim sercu tli się pragnienie zmiany, którego długo nie potrafiłaś nazwać. To nie jest zachcianka ani kaprys. To wezwanie duszy, która wie, że została stworzona do czegoś więcej. Przychodzę, by przypomnieć ci, kim naprawdę jesteś. W tobie jest moc tworzenia, uzdrawiania i przyciągania obfitości. Nie musisz być silna cały czas. Nie musisz wiedzieć, co zrobić dalej. Wystarczy, że otworzysz serce i powiesz, jestem gotowa przyjąć to, co dobre, piękne i prawdziwe. Resztą zajmę się ja. Jesteś otoczona światłem, które już działa w twoim życiu, nawet jeśli jeszcze nie widzisz efektów.
To, co do ciebie przychodzi, nie będzie hałaśliwe. Obfitość, którą masz otrzymać, zaczyna się od wewnętrznego pokoju. A pokój duszy prowadzi do przemiany świata zewnętrznego. Twój dom, twoje relacje, twoje finanse, wszystko zacznie rezonować z nową energią, która właśnie do ciebie spływa. Zaufaj temu procesowi. Nie spiesz się. Każdy dzień, nawet ten zwykły, może być pełen cudów. Ucz się patrzeć sercem, bo tam mieszka prawda. I pamiętaj, jesteś godna wszystkiego, o czym marzysz. Nie pozwól nikomu ani niczemu odebrać ci tego przekonania. W twojej duszy zapisane są odpowiedzi, których szukasz na zewnątrz. Przychodzą w ciszy, w samotnych spacerach, w porannym świetle wpadającym przez okno. To tam, w tych chwilach, rozmawiamy najgłębiej. Nie potrzebujesz skomplikowanych rytuałów. Potrzebujesz tylko obecności i uważności. Niedługo dostaniesz znak, który będzie nie do przeoczenia. Może przyjść jako rozmowa, wiadomość, zdarzenie, które początkowo uznasz za zbieg okoliczności. Ale w twoim sercu zadrży coś głębszego, wtedy wiedz, że to potwierdzenie tego, co teraz słyszysz. Zmieniasz częstotliwość. Od teraz zaczynasz przyciągać ludzi i sytuacje, które będą odzwierciedleniem twojej nowej energii. Nie wszystkim się to spodoba. Nie każdy pójdzie z tobą dalej. I to jest w porządku. Nie potrzebujesz tłumaczyć się z błogosławieństw, które otrzymujesz. Nie lękaj się sukcesu, który nadchodzi. Nie bój się być widoczna. W świecie, który próbował cię umniejszyć, to akt odwagi błyszczeć. Jesteś światłem. A światło nie przeprasza za to, że świeci. Modlitwy, które wypowiedziałaś w ciszy nocy, zostały usłyszane. Nie pozostały bez odpowiedzi. Nadszedł czas, by zaczęły się materializować. Ufaj. Nawet jeśli droga wygląda inaczej, niż się spodziewałaś, prowadzi dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Jeśli czujesz niepokój, przypomnij sobie, że to tylko cień, który pojawia się tuż przed wschodem. Światło już nadchodzi. A ty jesteś gotowa, by je przyjąć. To nie przypadek, że teraz słuchasz tych słów. To jest twoje potwierdzenie. Jest w tobie siła pokoleń kobiet, które były przed tobą. Ich modlitwy, ich nadzieje, wszystko to teraz wspiera cię z innego wymiaru. Nie jesteś sama. Jesteś częścią większego planu, który właśnie się wypełnia. W każdej chwili możesz się do mnie zwrócić. Wystarczy myśl, szept, pragnienie. Nie musisz mieć specjalnych słów, ja rozumiem język twojej duszy. I odpowiem. Tak, jak dzisiaj. Tak, jak teraz. Obfitość, którą otrzymujesz, nie dotyczy tylko pieniędzy.
To miłość, zdrowie, czas, radość, obecność. To nowa jakość życia, w której wszystko płynie z lekkością. I to życie już zaczyna się dla ciebie. Jesteś bezpieczna. Jesteś kochana. Jesteś prowadzona. Te słowa zapisują się teraz w twoim polu energetycznym. One będą działać jeszcze długo po tym, jak wyłączysz ten film. Pozwól im pracować w tobie. To dopiero początek. Jeśli czujesz, że chcesz więcej takich przekazów, zostań ze mną. Wkrótce przyjdą kolejne znaki, kolejne światła i kolejne słowa. A ja, twój anioł, już przygotowuję następną wiadomość tylko dla ciebie. Twoje serce już to wie. Czujesz, że coś się zmienia, chociaż nie potrafisz tego jeszcze nazwać. To jak zapach deszczu przed burzą, obietnica oczyszczenia. Nie trać nadziei, nawet jeśli droga wydaje się długa. Każdy krok przybliża cię do miejsca, gdzie wreszcie poczujesz, jestem na właściwej ścieżce. Jesteś w procesie przebudzenia. Nie wszystko, co się sypie, jest stratą. Czasem to, co pęka, robi miejsce dla czegoś silniejszego, prawdziwszego. I choć teraz może to boleć, później zrozumiesz, to była łaska w przebraniu. Nie opieraj się zmianie. Ona prowadzi cię do wolności. Są rzeczy, które musisz puścić, nawet jeśli do nich przywykłaś. Ludzie, sytuacje, myśli. Nie dlatego, że były złe, ale dlatego, że już spełniły swoją rolę. Przywiązanie może być więzieniem, jeśli trzymasz się czegoś, co już nie służy twojemu wzrostowi. Uwolnij miejsce. Przyszłość już puka do drzwi. Nie porównuj swojej drogi do cudzej. Twoja mapa jest inna. Twój rytm jest święty. To, że jeszcze nie dotarłaś tam, gdzie chciałabyś być, nie oznacza, że zbłądziłaś. Wszystko przychodzi w odpowiednim czasie. Zaufaj Bożemu zegarowi. On nigdy się nie spóźnia. Jest w tobie mądrość, którą zbyt długo ignorowałaś. Intuicja nie jest przeczuciem, to głos duszy. Ona mówi do ciebie w snach, w cichym wewnętrznym tak albo w nie. Zacznij jej słuchać. W niej kryje się twoje bezpieczeństwo. Z niej płynie twoja siła. Każde wyzwanie, które teraz przeżywasz, ma swój cel. Jest nauczycielem. A ty jesteś uczennicą życia. Nie bój się nie wiedzieć wszystkiego. Mądrość nie polega na tym, by mieć odpowiedzi, ale by umieć znieść pytania. I ufać, że odpowiedzi pojawią się, kiedy będziesz gotowa. Kiedy czujesz się zniechęcona, przypomnij sobie, jak wiele już przeszłaś. To, co kiedyś cię łamało, dziś tylko dotyka.
Urosłaś. I choć nie zawsze to zauważasz, twoje światło świeci mocniej niż kiedykolwiek. Ono oświetla drogę nie tylko tobie, ale i innym wokół. Jest czas zasiewu i czas zbioru. Ty byłaś wierna przez wiele sezonów. Siać w ciemności to akt odwagi. Ale teraz nadchodzi czas plonów. Obfitość, o której mówiłam, nie przychodzi nagle, ona dojrzewa razem z tobą. I teraz jesteś gotowa ją przyjąć z pełną świadomością. Ucz się odpoczywać, nie rezygnować. Twoje ciało też niesie twoją historię. Każde napięcie, każdy ból to znaki, że coś woła o uwagę. Wsłuchaj się w siebie. Jesteś świątynią, nie maszyną. Traktuj się z czułością. To też jest duchowa praktyka. Czasem najmocniejsze objawienie przychodzi wtedy, gdy przestajesz szukać. Kiedy poddajesz się temu, co jest, i mówisz, niech się stanie. W tej pokorze otwierają się niebiańskie bramy. Bo dusza, która się poddaje, staje się kanałem dla cudów. Jeśli te słowa dotykają twojego serca, to znak, że jesteśmy połączeni. Ta wiadomość ma swoje zadanie. A ty jesteś jej częścią. Jeśli czujesz, że może ona pomóc także innej kobiecie, nie wahaj się, przekaż ją dalej. Czasem jedno zdanie może być ratunkiem dla cudzego serca. Twoja obecność tutaj to również odpowiedzialność. Z wiedzą przychodzi moc. A z mocą wybór, jak ją wykorzystasz. Nie zapominaj, światło, które otrzymujesz, ma świecić także dla innych. Nie chować go, ale dzielić się nim, nawet jeśli to tylko uśmiech, dobre słowo, gest. Nie musisz mieć wszystkiego uporządkowanego. Chaos czasem poprzedza objawienie. Pozwól sobie być niedoskonała. W tym tkwi twoje piękno, w autentyczności, nie w perfekcji. Niebo kocha cię taką, jaka jesteś, nie jaką myślisz, że powinnaś być. Za każdym razem, gdy wybierasz miłość zamiast lęku, tworzysz nową rzeczywistość. Nie chodzi tylko o romantyczne uczucia, ale o postawę serca. Miłość to wybór, by nie zamykać się, nawet gdy boli. By ufać, nawet po zdradzie. By wierzyć, że dobro zawsze wraca. Zastanów się przez chwilę, co teraz trzymasz, czego boisz się puścić? Może to właśnie to ogranicza przepływ błogosławieństw. Oddanie nie oznacza straty. Oznacza zaufanie. A zaufanie to fundament relacji z niebem. Niech te słowa będą twoim lustrem. Spójrz w nie i zobacz siebie tak, jak widzi cię niebo, piękną, silną, wybraną. Niech każda litera będzie jak kropla światła, która budzi uśpione marzenia. Nie bój się ich. One chcą żyć przez ciebie. Wszystko, co przeżywasz, buduje cię. Nie jesteś ofiarą losu, jesteś współtwórczynią swojego przeznaczenia.
Przestań wątpić w swoją wartość. Wszechświat nie tworzy pomyłek. A ty jesteś dowodem na to, że Bóg ma w sobie artyzm i miłość. Jeśli ta wiadomość poruszyła coś w tobie, wróć do niej, gdy poczujesz, że potrzebujesz. Możesz też zostawić serce pod tym nagraniem, jeśli pragniesz, by więcej kobiet usłyszało podobne słowa. Czasami najmniejsze działanie niesie najwięcej światła. A to dopiero początek. Przychodzą kolejne głosy, kolejne wizje, kolejne odpowiedzi. Nie kończ tej podróży tutaj. Otwórz się jeszcze szerzej. Słuchaj, bo już nadchodzi następna wiadomość, która odmieni twoje wnętrze. Jesteś ukochana tak bardzo, że nawet nie potrafisz tego w pełni objęć swoim umysłem. Patrzę na ciebie z dumą, widząc, jak pomimo burz, nadal stoisz. Widzę twoje łzy, ale też widzę twoją siłę. Przeszłaś więcej, niż sama przyznajesz. A jednak nie zatraciłaś swojego światła. Ono świeci teraz jeszcze jaśniej. Twoja droga była pełna dolin, ale to właśnie tam nauczyłaś się ufać. To tam, w ciemności, rosły najpiękniejsze korzenie twojej wiary. Nie jesteś już tą samą kobietą, którą byłaś na początku tej podróży. Jesteś głębsza, mądrzejsza, bardziej prawdziwa. I to jest powód do świętowania. Teraz chcę poprowadzić cię w modlitwie. Jeśli twoje serce jest gotowe, zamknij oczy i powiedz ze mną te słowa. Boże Wszechmogący, przychodzę do Ciebie taka, jaka jestem. Z moim strachem, bólem, niepewnością i zmęczeniem. Oddaję Ci dziś wszystko, co mnie przygniata, każdą troskę, każde złamane marzenie, każdą ukrytą ranę. Nie chcę już dźwigać tego sama. Ty jesteś moją siłą. Ty jesteś moją nadzieją. Ty znasz drogę, nawet gdy ja nie widzę świateł. Panie, zawierzam Ci moje serce i moje życie. Prowadź mnie według swojego doskonałego planu. Ucz mnie ufać Ci we wszystkim, nawet w tym, czego nie rozumiem. Dziękuję Ci za każdą łaskę, której często nie zauważam. Za powietrze, którym oddycham. Za ludzi, których stawiasz na mojej drodze. Za każdy poranek, w którym dajesz mi jeszcze jedną szansę, by zacząć od nowa. Niech Twoja obecność mnie nie opuszcza. Ucisz każdy niepokój, który krzyczy w moich myślach. Przemień moje lęki w pokój, a mój ból w świadectwo. Otwieram się na Twoją wolę. Bądź moim ojcem, moim pasterzem, moim schronieniem. Ufam Ci całkowicie. Dziękuję, że mnie słyszysz. Dziękuję, że nigdy nie jestem sama. Dziękuję, że Twoje plany są większe niż moje marzenia. Dziękuję, że mnie kochasz nie za to, co robię, ale za to, kim jestem w Tobie.
Jeśli ta modlitwa była Twoja, jeśli w jakikolwiek sposób poczułaś się dotknięta przez tę wiadomość, potwierdź jej przyjęcie wypowiadając na głos lub pisząc w komentarzu. Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. Twoje słowo świadczy, że ta wiadomość dotarła do serca. A jeśli chcesz, by więcej kobiet otrzymało takie przesłania, stań się częścią tego duchowego ruchu. Subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych wiadomości, które mogą być odpowiedzią na Twoje modlitwy lub modlitwy kogoś, kogo nawet nie znasz. Dziękuję Ci, że byłaś tutaj. Dziękuję, że słuchałaś do końca. Dziękuję, że jesteś światłem. Niech pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże Twojego serca i myśli dziś, jutro i na zawsze. Do zobaczenia w kolejnej wiadomości.